Witajcie w kolejnym filmiku na kanale.
PawSometravel!
A wiecie, jaki mamy dziś dzień?
Dzień vloga!
Dokładnie, także jedziemy z tym dniem. Tak naprawdę to my już jedziemy od um, już dobrych paru godzin.
Jedziemy z tym po połud- południem, bo jest dwunasta dokładnie, a my już jesteśmy po jednym spacerze z Fabiem, po, po bieganiu, po śniadaniu, po porządkach w szafie.
Po bieganiu. I robimy generalne porządki w szafie, ponieważ mamy za dużo ubrań i stwierdziliśmy, że musimy się tego pozbyć. Może Wam później pokażemy, bo zrobiliśmy sobie przerwę.
Mhm.
Także teraz spacerujemy, wracamy do domu i robimy dalej porządki.
Niestety, kurczę, szkoda, że nie jesteśmy w Polsce, bo byłoby łatwiej też i na przykład może ktoś z Was by sobie coś wybrał z naszych szaf, a tutaj no to nie ma żadnej aplikacji.
A my chcemy się pozbyć dużo, dużo rzeczy, bo chcemy ograniczyć się do jak najmniejszej ilości rzeczy, bo stwierdziliśmy, że nas przytłaczają.
No właśnie. Tak. Tak. Także po, takie właśnie porządki u nas wiosenne. No i co?
A ty maskę masz na twarzy?
A ja mam maseczkę i tymczasem lecimy.
Dobra, lecimy. Ale ja serio nie zauważyłam, że ona nosi e, tą chustę na twarzy. Myślałam, że ją wzięła, żeby uchronić się od wiatru. Bo u nas nie ma nakazu maseczek.
No zgadza się, u nas nie ma nakazu maseczek, ale ja sobie zrobiłam taki, wiecie, parawan od wiatru, ponieważ tutaj są zdradliwe wiatry.
Parawan. Bo powiem wam, tak, powiem wam, że wieje strasznie. I tak jak wiecie, ja byłam niedawno przeziębiona.
No.
Także yy, chronimy się od wiatru.
Peace.
I powiedz wszystkim, że yy, weszły nowe zasady, możemy spacerować na...
pięć kilometrów! Także teraz możemy wychodzić poza o nasz obszar dwóch kilometrów, także pięć kilometrów swobodnie spacerujemy, biegamy.
I tak do osiemnastego maja, potem zobaczymy, co będzie.
Dokładnie, ale przed nami tak nie ma ludzi, także plus.
Tak. Yy, chociaż trochę ludzi jest w parku, ale nie tak dużo, jak było wcześniej.
Obok nas.
Powiem wam, że, powiem wam, że może dlatego, że też e, pogoda... A co tam masz w kieszeni?
Upsi!
No,
Monster Zero Blue!
no powiem wam, że jesteśmy jak takie monstery.
Tak.
Uwielbiamy. Chociaż e, nie pijemy codziennie, prawda?
Nie, ale chciałam powiedzieć, że naoglądałyśmy się troszeczkę YouTube'a i stwierdziłyśmy, że musimy nagrać nowy cykl filmików, ale to już może później Wam o tym opowiemy.
No i wróciłyśmy do domku i powiedziałyśmy wam, że pokażemy wam, jak sprzątamy. Także y, to jest tylko garstka bluz, one tam są jeszcze z tyłu, dużo, dużo więcej. I tu jeszcze są jedna i druga półka. I tam są jakby trzy rzędy tych bluz. I tak naprawdę nie wiemy, co mamy. Jest to przerąbane, dlatego chciałybyśmy ograniczyć um, ciuchy i wszystko, co mamy tak naprawdę do y, minimum. Bo powiem wam, że zaczęło mnie to przytłaczać. Tutaj mamy spodnie dresowe. Tutaj mamy dżinsy. Powiem wam, że y, Załamuje mnie to ilość tych rzeczy i tak naprawdę nie wiedza tego, co tam jest. I tak naprawdę chodzi się w pierwszych lepszych z brzegu. Nie wiem, czy wy też tak macie. Od dzisiaj przestaję naprawdę kupować i tylko noszę to, co noszę, reszta wylot.
A my dzisiaj grillujemy. Zapraszamy na grilla.
Uuu, my dzisiaj robimy swoje tajskie szaszłyki same.
Szaszłyki w sosie orzechowym, z masła orzechowego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będą smakowały chociaż podobnie do tych z Genting Thai.
Prezentują się mega.
Ja jeszcze zamykam na chwileczkę i za chwilę jeszcze warzywka.
Zajadamy. A tutaj ziemniaczki z piekarnika.
Cebulka, pomidorki posypane solą, troszkę oliwy. Także do tego szaszłyki i jeszcze do tego mamy takie coś mini, mini.
Uuu.
Mini korniszony od Bridget Jones.
One naprawdę są mini. Muszę to chyba po... O, jak paznokieć. I tak prezentuje się finalny look naszej potrawy. Powiem wam, że mi ślinka już cieknie. Sosik wyszedł też, powiem wam, zacnie. Madzia robiła. I muszę przyznać, że wygląda. I zaraz sprawdzę może, czy smakuje. Mmm. Mmm. Sztos. No i dobra, porządki skończone. Mam nadzieję, że nas dobrze słychać, bo nie wzięłyśmy mikrofonu. A troszkę u nas wieje. Dlatego mam y, ja też y, teraz już
Mhm. Kinia ściągnęła pomysł y, tego i za- bandamkę założyła.
bandamkę. Ym, co miałam mówić? Y, chciałam wam y, podziękować. Chciałyśmy wam podziękować za mega pozytywny odzew pod ostatnim filmikiem.
No właśnie, dzięki wszystkim za zostawione łapki w górę i za subskrypcję.
I dostałyśmy mnóstwo wiadomości prywatnych, czy na Instagramie, czy nawet y, od naszych znajomych, y, że wam się bardzo podobało, uśmialiście się.
Że...
O to chodziło.
Tak, że...
Jesteśmy przeszczęśliwe, że tak na was zadziałał ten filmik pozytywnie.
Jeszcze nawet zaczęliście grać też w Whisper Challenge.
Właśnie dostałyśmy mnóstwo informacji,
I że też gracie w Whisper Challenge, także cieszymy się.
że dzięki nam poznaliście w ogóle yy, Whisper Challenge i, i też zaczęliście grać z rodzinami razem z nami i bardzo nas to cieszy, że yy, podobało wam się to i też,
Tak. I że to jest naprawdę super zabawa. Tak naprawdę można fajnie spędzić teraz czas.
no i że też yy, chętnie zagraliście. Yy, I mamy nadzieję, że w kolejnych filmach też się pojawią jakieś takie śmieszne challenge, które was też rozbawią do łez, bo takie sygnały też były.
Do...
Yy, no i że też będziecie grali razem z nami.
No, a ja pomyślałam sobie, że właśnie po, bo kolejny filmik mamy Q and A, tak?
No właśnie nie wiem, czy będzie kolejny jeszcze jeden vlog i potem Q and A, czy...
I ja mam pomysł jeszcze na jeden vlog kulinarny i potem na kolejny challenge, także nie wiem, który pierwszy nagramy właśnie.
Dajcie znać, co wolicie.
Dajcie znać.
Czy wolicie Q and A, czy wolicie zwykłego vloga, czy wolicie yy, kulinaria challenge.
Challenge.
Dajcie znać w komentarzach, yy, co o tym myślicie, co ma być w kolejnym yy, filmie, bo jeszcze nie mam nic nagranego, także jak szybko yy, napiszecie, to zrobimy to, co chcecie.
No i coś jeszcze na tą chwilę, czy na tą chwilę się już żegnamy?
Na tą chwilę sobie jeszcze spacerkujemy, właśnie u nas jest godzina po osiemnastej, a jest przyjemnie.
No i powiem Wam, że zleciało nam strasznie dużo czasu z tym sprzątaniem.
Tak, prze-, e, przegląd szafy dużo czasu zajmuje.
I mamy mnóstwo rzeczy, których nie nosimy.
Nie nosimy, także musimy właśnie je ogarnąć, powystawiać część, część do oddania, rozdać, tak.
Rozdać, tak. No i co? Eee, spacerujemy. Kicia dzisiaj wyszperała swoje stare Z-fluksy.
Zobaczcie.
Różowe z szafy. Moje chyba jeszcze nie były noszone w ogóle.
Moje właśnie parę razy.
Powiem wam, że to jest naszym problemem. Mamy mnóstwo rzeczy w szafie, które nie są w ogóle założone ani razu. Nawet znalazłyśmy mnóstwo <laughs> rzeczy z metką.
Ale chciałam wam powiedzieć, że jest to miłe zaskoczenie. Fajnie tak miło się zaskoczyć. Właśnie, o, mam fajne buty, nienoszone, bo ja kiedyś byłam tą typem takiej osoby, która zawsze nosiła buty. Kupowała, od razu nosiła naprzemiennie, a teraz właśnie zostawiam na odpowiednią chwilę i dzisiaj mamy taki dzień bezchmurny, słoneczny, także Z-fluksy w sam raz.
I są takie, yy, myślę, że pozytywne.
Neonowe, pozytywne.
Tak jak ty. Bo dużo osób yy, też nam pisało właśnie yy, na Instagramie, w D M-ach, czy my zawsze jesteśmy takie pozytywne.
Dzięki.
Ale odpowiemy na to pytanie w Q and A.
Dzięki, poz-, Dzięki, pozdrawiam Was wszystkich. Jeszcze w szczególności pozdrawiamy Ewelinę Gór i Kamcias, która zawsze komentują, i Mirandę, i Stevena, i w ogóle kto tam jeszcze nam komentuje.
I kamcias. I to są nasi stali widzowie, którzy zawsze wiemy, że skomentują, zawsze zostawiają kciuka w górę. Także e, jeżeli chcecie, żeby o was wspomnieć w filmie, to zostawiajcie kciuki. Znaczy kciuków nie widzimy może, ale zostawiajcie komentarze.
Zostawiajcie komentarze, za chociaż kciuka w komentarzu. Także Team PawsomeTravel, dzięki, że jesteście z nami.
Także odkryłam buty, o których istnienie nie miałam pojęcia. To jest właśnie moim problemem. Znaczy już nie jest, bo już coraz mniej kupuję. Właśnie dlatego mniej kupuję już. Ponieważ znajduję rzeczy w szafie z metkami albo rzeczy, o których nie pamiętam. Pamiętasz wczoraj... Yy, wczoraj?
Mhm.
Wczoraj przeglądałam buty. No nie wiem, mamy myślę, że z dwieście par butów. Yy, może kiedyś wam pokażemy naszą szafę z butami. Ale ostatnio właśnie wyciągałam coś i mówię, o, nie pamiętałam, że mam coś takiego. Nawet się zdarzyło, że mam dwie takie same pary butów, o których nie miałam pojęcia istnieniu, ponieważ jak kupowałam te drugie, to myślałam, że ich jeszcze nie mam.
I nawet dzisiaj padły takie słowa, o, nie wiedziałam, że mam taką bluzkę.
Także... Hmm. A kto to powiedział, ja?
<laughs> Tak.
<laughs> Nie pamiętam nawet. Którą?
No. Co?
Którą?
Eee... Kurczę, nie pamiętam już teraz, którą.
Aha. Nie, bluzki to też jest nasz problem. Już powiedziałam, że bluzek nie kupuję. Teraz yy, mamy nowy challenge. Nie kupujemy rzeczy.
Prawda?
Tak.
Skoro są rzeczy z metkami, to znaczy, że jest ich za dużo.
Tak, a poza tym te takie czasy, jakie są obecnie, też fajnie tak dały do myślenia, że tak naprawdę czy tyle wam rzeczy jest potrzebnych i warto chyba odłożyć i kupić sobie jedną, a porządną rzecz, jakąś wymarzoną.
Tak. Nie. Tak właśnie stwierdziłyśmy.
Także ja mam też challenge swój.
Tak, zamiast dziesięciu rzeczy na przykład z jednej firmy yy, trochę tańszych, to wolimy sobie już dołożyć i kupić sobie jakąś droższą rzecz. I bez sensu właśnie tracić pieniądze i kupować sto tysięcy jednych je, jakichś tam rzeczy średniej jakości, jak można kupić coś, yy, chociaż nie zawsze te drogie rzeczy też są zajebistej jakości, bo to już też się parę razy potwierdziło, ale, ale no, lepiej kupować mniej, myślę. Też dla naszej planety będzie zdrowiej.
Przemyślane zakupy teraz będą.
Tak, kto jest z nami? Piszcie w komentarzu. No i tak dalej sobie spacerkujemy. Wracamy do domu i będziemy jeść kolację.
A dzisiaj mamy cheata.
Tak?
No, dzisiaj będzie gruby cheat u nas. Chyba jeszcze u nas nie widzieliście nigdy naszego epickiego cheata, bo w sumie to...
Nawet nie wiem, co dzisiaj jemy w sumie. Bo w sumie nie ugotowałyśmy nic wczoraj i tak trochę na spontanie dzisiaj.
W sumie to dawno to nie cheatowałyśmy oprócz tego tajskiego, ale tajskie to jest...
No dzisiaj jadłyśmy pyszny obiad.
Dzisiaj jadłyśmy pyszny obiad? A tak, dzisiaj obiad był pyszny, więc tak pomyślałam, że można kolację czas przycheatować, a wy jeszcze nie mieliście okazji z nami cheatować, także może czas to zmienić?
Chyba już to pokazywałyśmy w którymś vlogu.
Aha, no bo w sumie tajskie jak dla mnie to nie jest cheat, jest to po prostu... Zależy, zależy co zamówicie.
Nie, tym bardziej, że jest dobrej jakości, tak.
Zależy co zamówicie jak dla mnie, nie? I w ogóle no, jak my sobie podzielę, jak my dzielimy sobie naszą porcję na, na dwa dni, to tak naprawdę mamy każdy na posiłek, także...
Dwa dni. No. Jedyne, czego wam dzisiaj nie pokazałyśmy, to śniadania. Także... Yy...
Ale śniadanie było takie jak ostatnio. E...
No właśnie.
Tak.
Tak, także nie chcę pokazać. Lecimy dalej i już odezwiemy się z naszego obiadku. Właśnie ktoś sobie plujnął. Przepraszam.
<laughs> Pip.
Właśnie ktoś sobie pluj... Ktoś sobie plujnął yy, jadąc rowerem w ogóle.
A teraz run!
Madzia robi nam y, obiadek, kolację w sumie. A ja chciałam wam pokazać, jak wygląda nasz standardowy dzień. I dodam, że to są tylko kroki ze spacerowania z Fabiem, bo biegania tutaj nie uwzględniamy i chodzenia po domu też nie, bo nie nosimy zegarka do chodzenia po domu, a do biegania zapomniałyśmy zabrać naszych iWatchy, a Madzia nosiła go dzisiaj ym, na spacerach z Fabiem, jak byliśmy. Także tak to wygląda, mimo że nie pracujemy, robimy po osiemnaście tysięcy w ciągu dnia. Ktoś by pomyślał, że jesteśmy głupie, ale my uwielbiamy spacery. No i ten Rojber kocha spacerkować, tak? Ty kochasz tak spacerkować. Gdyby nie on, to może byśmy aż tyle nie spacerowały, powiedz, tak? A tak się przynajmniej ruszamy.
Także jakby ktoś pytał, jak nam mija miesiąc na kwarantannie, w cudzysłowie oczywiście, to na spacerach. No i Madzia przygotowała nam właśnie takiego cheata na dziś. Pizza z nanbreadów, to już widzieliście ostatnio, tylko ostatnio mieliśmy mia-, ma-, malutkie chlebki, dzisiaj mamy takie większe chlebki troszkę. Yy, uwielbiam je.
Może nie jest to typowy epicki cheat meal, jakiego się spodziewaliście, ale mamy właśnie tutaj pizzę i do tego jeszcze sałatka, sałata, pestki słonecznika, sezamu, oliwki, różne przyprawy i grecki jogurt.
To nie dla mnie. To nie dla mnie, bo nienawidzę oliwek. Fujku, fujku. Także ja mam swoją pizzę. Pojedzone, posprzątane i teraz nadeszły, naszły mnie rozmyślenia i stwierdziłam, że y, będę musiała pofarbować włosy w najbliższym czasie. A znaczy się nie ja, tylko ty.
No właśnie chciałam powiedzieć, jak pofarbujesz, jeżeli salony usług fryzjerskich są zamknięte w Killarney?
I tutaj jest mały haczyk, ponieważ ostatnim razem, jak byłam w Warszawie u Dariusza w D W Creative, ym, dał mi pewne wskazówki, jak to zrobić. Także mamy farby
Czyli będziemy w stanie zrobić to w zaciszu domowym.
i zobaczymy. Także nie wiem, czy chcecie, żebyśmy to nagrały?
Chcecie zobaczyć efekt końcowy?
<laughs> Jeżeli tak, to subskrybujcie i dajcie lajki. I jeżeli chcecie być na bieżąco, to też subskrybujcie, żeby niczego nie przegapić. No i wróćcie do poprzedniego vloga, bo podobno był, znaczy to nie był vlog.
Jeszcze nie.
<laughs> Był podobno mega super, także poprzedni filmik polecamy. No a my teraz um, tak sobie siedzimy, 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 troszkę rozmawiamy, oglądamy i teraz stwierdziliśmy, że pogramy w coś, także zostańcie jeszcze z nami, bo jeszcze teraz coś pogramy.
I później się pożegnamy.
No, potem idziemy się kąpać i w ogóle i kończymy ten dzień. <laughs> A tam już ktoś zakończył swój dzień na dzisiaj. Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzajcie.
Ktoś chyba się szykuje do podróży.
Jezu, jak on słodko wygląda. No i gramy. Taka sytuacja. Utrudnienie w postaci dywanu. A tutaj zobaczcie, jaka akcja. Stoi wszystko na jednym drewienku. Także zobaczymy, kto wygra. Jedziemy z tym koksem. O, a ty co? Myślałam, że chcesz się pożegnać.
Ja popijam Pepsi Max Zero Sugar.
No i co, żegnamy się?
Powiem Wam, że jeżeli w kolejnym odcinku nie zobaczę Pepsi Max Ginger, to będę zła.
W odcinku.
Tak. W kolejnym odcinku.
Madzia jest uzależniona od gingeru, czyli od yy, imbiru.
Imbiru!
I uwielbia Pepsi imbirową, a ostatnio u nas jej brak, także...
E, Dzięki obserwatorzy za podesłanie ostatnio puszki, także czekam na kolejne.
Say what?
Subskrybujcie, lajkujcie i się żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.
A ja mam zamiar ograć kinie, także zobaczymy, jak mi pójdzie, bo tutaj się założyłyśmy, jest mały challenge'ik. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku, a my dalej szach i mat.
O! No to mnie ograłaś. Pa, pa!